Witam w telewizji Benc. Dzisiaj jesteśmy na Festiwalu Kultury Romskiej w Krakowie i będziemy się pytać ludzi, o co tutaj chodzi? Co tutaj się dzieje?
No dzieje się tutaj, że przyjechaliśmy my jako Romowie na, kul na kulturę romską, na występy, zobaczyć.
Kamerę pani niech pan patrzy.
Specjalnie przyjechaliśmy z Anglii, no i chcemy potańczyć.
A co jest najlepsze w kulturze cygańskiej według państwa?
Długie spódnice. Nasza kultura, tradycja.
A ja mam też takie pytanie. Jaka jest różnica między Romami a Cyganami?
To jest jedno i to samo. Tylko jedni mówią cyganie, drudzy mówią Romowie.
Bo na cyganie mówią, że cyganiom. To nieprawda. Lepiej się mówi na nas Romowie.
Czyli rozumiem, że państwo nie cyganią.
My nie cyganimy.
A znacie państwo może jakieś kawały albo żarty?
Jak cyganka wróży, będzie pan żyć do samej śmierci.
Jak się śmieje las?
Nie wiem.
Mech, mech, mech.
Aha. No to fajnie, fajnie.
Bo jestem za granicą, a tu żyją Romowie w kulturze, o nich człowiek nie wie, a za granicą to jest katastrofa. Dlatego uznawam krakowski i łódzki Romi, że są tacy, a są uczciwi, a są komunikatywni. A ten romski festiwal je zrobiony dla nich, protože se zachowują jako ludzie.
Jest ze mną.
Julia?
Siema Julka. Chciałem zapytać, co tutaj się dzieje?
<laughs> No jest fest... Piknik? Piknik, tak. Piknik.
Jaki to jest piknik?
Rodziny. <laughs> Jaki? Jaki? Ja nie wiem, jak to powiedzieć. Kultury romskiej.
Co najbardziej lubisz w kulturze romskiej?
Stroje. Złoto. To się wytnie, no nie?
Okej. Czy uważasz, że Romom w Polsce należą się reparacje?
A co to znaczy? Ja nie wiem, co to są reparacje.
Siema Julka.
Właśnie te stroje. I ich historię. Dzieci się dopytywały mnie przed chwilą o tą historię. Muszę chyba jeszcze zgłębić ten temat. To chyba te dwie najważniejsze rzeczy. Historia i te piękne stroje i oczywiście muzyka. A pan?
E, ja wszystko.
O.
A chciałem się zapytać też pani, jaka jest różnica między Cyganami a Romami?
E, nie, y, nie jestem pewna, ale myślę, że powinno się mówić Romowie na pewno, tak? Nie, nie dam sobie odciąć ręki, nie jestem pewna. Nie, nie mam pewności niestety. Czy to jest może to samo, a tylko, y, tylko inna nazwa? Nie jestem pewna.
A czy uważa pani, że Romom w Polsce należy wypłacić reparacje?
O to, to w ogóle nie mam zdania na ten temat, niestety.
Nie mam zdania na ten temat w ogóle. Ale podejrzewam, że, że bardzo by chcieli pewnie, tak? <laughs> Nie wiem, naprawdę, nie mam pojęcia. Ale wrócę do domu i też przeczytam coś na ten temat, o co chodzi. Bo nie mam pojęcia.
No to tutaj, do, do kadru.
Do kadru.
Jestem tutaj z...
Z Lubomirom, ze Słowacji. Ze Słowacji, okej?
Okej. Okej. I chciałem się zapytać, co tutaj się dzieje.
Tu bomba rzeczy się dzieją, bomba, słoneczko świeci, trawa zielona, bomba i będzie muzyka.
Co pan najbardziej lubi w romskiej kulturze?
Ja najbardziej w romskiej kulturze lubię młode Romki i jedzenie.
Gitara gra. A chciałem też zapytać, czy uważa pan, że Romowie w Polsce powinni dostać reparacje?
A to ja nie wiem, ja ze Słowacji jestem.
Aha, a Słowaccy Romowie?
To trzeba ich zapytać.
Aha, no to pan jest chyba, nie? Czy nie?
<laughs> Nie.
No to jak? To ja już się pogubiłem.
No ja jestem węgierski Żyd.
Aha, no dobra, to ja widzę, że tutaj pan jest z całego świata.
Tak, tak.
Jestem tutaj z...
Agnieszka. Alicja. Weronika.
Bożena?
Zuza. No, mamy babski wypad.
Potwierdzam.
Po prostu totalny lans i luz.
Mają państwo lans?
Lans?
Może być i luz.
A mają państwo swag?
Co to jest?
Jak się śmieje las?
Ho, ho, ho. Macha liśćmi.
Mech, mech, mech. Dobre, telewizja Benc. Całe żarty całą dobę. No i co tam jeszcze u państwa słychać? Co tam na Śląsku? Słyszałem, że są plany przyłączenia Krakowa do Śląska.
Ruda Śląska stolicą Polski.
A co państwo sądzą o Dąbrowie Górniczej?
Nie, nie, podejmu- nie podejmujemy tematu.
To jest nie, to nie my, to Zagłębie. Nie, tam Paszport.
Tam trzeba mieć ten paszport.
Chcą państwo coś przekazać yy, widzom telewizji Benc?
Dzień bez uśmiechu to dzień stracony.